Cześć, hej, witajcie na kanale. Ostatnio zawitało spore grono nowych widzów. Więc trzeba kontynuować moim zdaniem serię patologii w C S G O, czyli high kicków. Tutaj macie wycinki właśnie filmów wszystkich z high kicków, było naprawdę bekowo i napiszcie w komentarzu, czy chcecie powrotu tej serii. Dodatkowo tutaj jest montaż typka, którego macie w opisie link, zasubskrybujcie jego kanał oraz lajkujcie jego wideo, bo jest nawet spoko. Zostawcie subskrypcję, zostawcie lajki i dobijcie troszeczkę lajków dla motywacji, a my z ekipą zabieramy się do nagrywania high kicków i będziemy katować tą serię, będzie jeszcze Game League na kanale dodatkowo. Więc trzymajcie się i hej, lajkujcie ten film i zapraszam do oglądania króciutkiego filmu z takiego highlight i podsumowania wszystkich high kicków, takie najśmieszniejsze sytuacje.
Spread it across the country. Can we go back? This is the moment. Tonight is the night. We'll fight till it's over. So we put our hands up like the ceiling can't hold us.
Will always want you. I came in like a wrecking ball. I never hit so hard.
Back to a two on two. That bomb so far. Tick, they gotta move quick right now. They're going for it. The defuse is already happening. Hiko, are you kidding me? He's gonna go for it. They win the round. Hiko picks up a triple in Cloud nine.
Z czego się śmiejesz?
Matthew skanował tą kurwa ścianę. Ur, ur, ur. Kurwa, nic mi nie idzie.
Matthew, kurwa.
Ruchamy się w toalecie. Dobra, zamknij, zamknij, żeby nikt nie widział. O!
O! O! O!
Wypierdalaj.
O!
Nara. Co ich porobiłem, ty?
To też na nagranie.
Kurwa, nie mam was oparcia jebanego.
Channel switched. Channel switch. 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 Channel switch.
Kurwa, tak szczerze.
Microphone activated. Welcome back.
Zacznijmy od tego, że jesteś wpierdolony.
Dobra, idę spać.
Przerabiam to już szósty raz dzisiaj.
Idę.
See you soon. Sound microphone mute. Channel switch.